Siemano, witajcie w nowym odcinku Studia Raban. Dzisiaj będzie aktywnie.
No i będzie aktywnie, bo mamy Dzień Sportu, a wyobraźcie sobie, że z tej okazji na przykład macie, o, na ostatnie piętro tego wieżowca, tam wbiec do góry i zbiec i macie na to, nie wiem, 5 minut? Ile?
Nie podejmuję tego challenge'u. <laughs>
No to dlatego rozgrzeweczkę robimy dzisiaj, kawusia na bok, bo woda jest najważniejsza. I co? Zaczynamy!
Zaczynamy!
Hejka kochani, słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie ze Studia Raban. O czym tym razem będziemy rozmawiać i w jakiej formie? Czy to będzie felieton właśnie, czy rozmowa? Przekonacie się o tym sami.
Muzyka, teatr, sztuka, no mógłbym tak wymieniać w nieskończoność.
No to są tematy, które nas interesują, dlatego na tym wydarzeniu też nie mogło nas zabraknąć.
A wpadniemy teraz na festiwal Nowe Epifanie, gdzie przekonamy się, czy dialog artystów z Kościołem jest w ogóle możliwy. Zobaczcie sami.
Czemu jesteście zmieszani? To hasło tegorocznej 15. edycji festiwalu Nowe Epifanie. Co dokładnie oznaczają słowa Jezusa i jak inspirują artystów? Dowiemy się dziś podczas spektaklu Gusła w Teatrze Polskim.
To słowa Chrystusa, pierwsze słowa, które wypowiada do apostołów po swoim zmartwychwstaniu podczas ich pierwszego spotkania. I to też reakcja na to, co Chrystus widzi na twarzy apostołów. Ten cytat ma ciąg dalszy, który się kończy takim zapewnieniem ja jestem, który powinien rozwiać te wszystkie wątpliwości. A ja sobie wyobrażam, że jest to także reakcja na to, co Chrystus widzi w sercach apostołów, to znaczy są to ludzie, którzy wierzą w zmartwychwstanie, ale są także ludźmi w żałobie, stracili najważniejszą dla nich osobę, czekają na ich zmartwychwstanie, ale to nie znaczy, że potrafią wyłączyć te emocje towarzyszące właśnie śmierci bliskiej osoby, żałobie, ból, gniew, to wszystko w nich też kotłuje i my to widzieliśmy w tym zmieszaniu i to właśnie widzimy w programie 15. edycji, w spektaklach, które zaprosiliśmy.
Podczas festiwalu Teatr Lubuski z Zielonej Góry zaprezentował Gusła w reżyserii Grzegorza Brala. Spektakl powstał na podstawie drugiej i fragmentów czwartej części Dziadów Adama Mickiewicza.
Pracowałem z młodymi ludźmi, spotykałem się z nimi po to, żeby coś wytłumaczyć, ale ja tego nie chcę czytać nawet, w ogóle to jest jakaś masakra. Bawiłem się w ten sposób, że próbowałem z tym kimś czytać trochę. Jak próbował coś tam podegrać, a to, ty dobre to jest, proszę pana, to, no i tak to szło. Staraliśmy się zawrzeć wszystko, co Polaka boli. I to jest też o tym, o samotności, o człowieku, o wierze, o niewierze, o tym, że trzeba być dobrym najpierw tu, żeby zasłużyć na to, co na górze. Jeżeli ktoś w to wierzy, jeżeli ktoś w to nie wierzy, no to, że się dzielimy z umarłymi jedzeniem, ten zwyczaj przecież do dzisiaj jest w różnych miejscach.
Pamiętam, że Grzegorz Bral, reżyser, powiedział nam kiedyś przed próbami, to mi tak utkwiło, pomyśl, co ty dzisiaj tańczysz, co ty dzisiaj tupiesz, co ty dzisiaj śpiewasz, tak? I myślę, że dla nas wszystkich bardzo ważnym doświadczeniem było zagranie tego spektaklu w Edynburgu. Dlaczego? Dlatego, że zagraliśmy go 23 razy, może tam z dwudniową jedną przerwą. I dla takiego procesu aktorskiego, wewnętrznego, to jest dla aktora nieprawdopodobne doświadczenie.
Grzesiu nas uczulił, żebyśmy nie próbowali nic wymyślać w tym spektaklu, w taki sposób sztuczny sobie coś tam kombinować, układać w domu, że teraz zrobię coś takiego lub innego. Po prostu bardzo, bardzo nas uczulał, żebyśmy w to weszli tak totalnie i zobaczyli, co się wydarzy. Żeby to było takie, no, takie totalne.
I pierwotne.
Tak, tak.
Tak.
Naukowo powiedziawszy, in statu nascendi, czyli w stanie wiecznego rodzenia się.
Jednym słowem, bardzo lubimy to grać. <laughs>
Co to jest, nie zgadnie wcale. Pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Czego potrzebuję?
Siłą tego spektaklu jest tak niezwykła i niebywała pojemność i emocjonalna, i filozoficzna, że absolutnie jestem przekonana, że każdy widz w każdym wieku, przychodząc na ten spektakl, odnajdzie tam coś dla siebie, bo jest tutaj i sytuacja polityczna, jeżeli ktoś będzie chciał się dopatrzeć elementów wojny, walki, jeżeli ktoś będzie chciał patrzeć na osobiste jakieś straty typu dzieci, rodziców, znajdzie to. Jeżeli będzie chciał patrzeć na stratę miłości, znajdzie to. Jeżeli będzie chciał szukać straty w ogóle całego życia swojego, że nagle staje się bezdomny i nie ma dokąd pójść, znajdzie to. I ten spektakl jest po prostu tak niezwykle pojemny. Mickiewicz w tym tekście jest tak pojemny, że jest to po prostu coś niesamowitego, jak wiele i my możemy dla siebie tutaj wyczytać i jak wiele też widz od nas, można powiedzieć, uzyskuje, ale też słuchając Mickiewicza.
Z naszą rabanową koleżanką powinniśmy się teraz przywitać nie dzień dobry, a buongiorno, dlatego że Włochy ma nie tylko w głowie, ale też w sercu.
A dzisiaj nie o Włoszech do końca, ale o, oczywiście, ale bardziej o miłosierdziu.
Chociaż chcielibyśmy o tych Włoszech, nie? Tak.
Czym jest, co to w ogóle znaczy? Porozmawiamy z Olą, którą dobrze znacie.
Cześć Ola, dzień dobry.
Cześć!
Ciao, buongiorno, witajcie!
O!
O, bądź, czyli moje marzenie włoskie się spełniło.
<laughs> Proszę, Michał.
Ola, jutro mamy Niedzielę Miłosierdzia Bożego. O tym miłosierdziu z tobą chcemy. Ty wyjechałaś do Zambii na misję. Co tobą kierowało w ogóle, żeby pojechać tak daleko od kraju?
To jest taki, powiedziałabym, dar, który gdzieś tam się pojawił i mogłam zrobić coś, co jest związane jednocześnie z moją pasją, z dziennikarstwem. I we współpracy z Salezjanami przygotowaliśmy właśnie taki kurs z dziennikarstwa mobilnego i wyjechaliśmy tam właśnie z taką misją, z takim celem, aby pomóc młodym ludziom, którzy współpracują z Salezjanami w Afryce, wyposażyć ich w taką wiedzę i w takie narzędzia, które pozwolą im stać się właśnie takimi samodzielnymi dziennikarzami, którzy właśnie będą relacjonować to, co się dzieje w Afryce, to, co się dzieje w Kościele i będą się dzielić ze światem tym, co gdzieś tam mają głęboko w sercu. Ja tam też, wiecie, miałam okazję zobaczyć, dlatego że byliśmy w takim ośrodku w Makululu dla dzieci i młodzieży. Tam Salezjanie prowadzą taki dom dla chłopców ulicy. Dlatego, że właśnie takim dużym też problemem w Zambii jest to, że jest dużo młodzieży, która z różnych powodów trafia na ulicę. I oni zbierają tych chłopaków młodych, dziewczyny i dają im drugie życie.
Jak możemy konkretnie to dobro i miłość realizować w praktyce tu, gdzie jesteśmy? Bo nie każdy z nas pojedzie na misję.
Tutaj muszę zacytować moją ulubioną książkę Małego Księcia. To znaczy, musimy patrzeć na innych sercem. Ja to widzę tak, że przykładowo widzę, że moja koleżanka jest smutna. No to co, wyciągam ją na spacer, rozmawiamy, spędzamy trochę wspólnie czas. Nie musi to być jakaś rzecz taka ogromna, nie?
Mhm.
Ale no mówię, taki drobiazg, nie? Wyciągam kogoś na rozmowę. Widzę, że ktoś marzy o jakiejś tam drobnej rzeczy, ale no finansowo gdzieś go nie stać, nie?
Mhm.
No to ja na przykład, jeżeli jestem w stanie, to mogę go w jakiś sposób, nie wiem, wesprzeć finansowo, zrobić niespodziankę komuś.
Widzę, że Pax jest śpiący, więc kupuję mu kawę.
<laughs> Okej,
Dokładnie. Tak jest. O to właśnie nam
I
zrozumiałam.
chodzi.
teraz będę miał dwie kawy.
Zrozumiałam.
O to chodzi. Rozumiemy tą aluzję, rozumiemy, wszystko jasne.
Ja absolutnie. Ola, powiedz, Bo oczywiście wiadomo, niech twoja lewa ręka nie wie, co robi prawa, ale możesz podzielić się takim aktem miłosierdzia, którego ty doświadczyłaś od kogoś? Taki, który najbardziej ci zapadł w pamięć?
Słuchajcie, no to taka rzecz niesamowita, która mnie spotkała rok temu, jak właśnie wyjeżdżałam do Włoch, to jest to, że ja tam trochę, były takie momenty, że się, wiecie, czułam samotna, no bo byłam sama, na początku nikogo nie znałam. No i w tym momencie właśnie wkroczyli Salezjanie, którzy sprawili, że ja się tam poczułam jak w domu, nie?
Mhm.
Dlatego, że był czas właśnie na spotkania, na rozmowy, na jakieś wycieczki, powiedzmy, takie rzeczy, mówię, które udało się zrealizować, a one na przykład dla mnie były na ten moment niezwykle ważne, bo sprawiły, że ja gdzieś tam dużo lepiej mogłam się odnaleźć w tym nowym środowisku i uważam, że to jest w ogóle naprawdę taki mega dar, który Pan Bóg zesłał mi.
Mhm.
I właśnie to było taki uczynek miłosierdzia gdzieś tam też właśnie ze strony innych, którzy po prostu zobaczyli, że ja jakby gdzieś tam potrzebuję też takiego uśmiechu, takiej rozmowy. Też bardzo zależało mi na tym, żeby, wiecie, ten włoski szlifować, nie?
Mhm.
A też dzięki temu, dzięki tym kontaktom dużo rozmawiałam po włosku i to też właśnie widzę to jako taki dar, nie? Takie miłosierdzie.
Włochy, Afryka, pewnie po drodze wiele innych krajów.
Gdzie dalej?
Gdzie teraz?
<laughs>
Gdzie teraz cię zobaczymy?
Słuchajcie, no nie mam pojęcia, zobaczymy.
<laughs>
Ja jestem właśnie tak otwarta na różne takie przygody, różne wyzwania i dzielenie się gdzieś tam tym, co mam w serduchu z innymi. No i zobaczymy, gdzie dalej się spotkamy, co się wydarzy, no to...
Ja wiem, to wszystko zależy od autora programu, gdzie wyśle nas, nie?
No więc właśnie, to tutaj musimy się uśmiechnąć, żeby gdzieś...
No właśnie. Żeby właśnie może do Włoch.
Ale
O!
Słuchajcie, Włochy bardzo
tam już
Dwie
chętnie.
byliśmy, tam już byliśmy, tam już byliśmy, ale...
kawy, Włochy.
Ale słuchajcie, Włochy to jest kopalnia tematów, więc ja czuję, że jeszcze nie jeden temat byśmy mogli <laughs> znaleźć.
Dobra, wracamy.
Ale dobra, lądujmy, lądujmy.
Olu, cieszymy się, że tam, gdzie jesteś, też zabierasz Studio Raban, więc dziękując Ci za rozmowę, zachęcamy Was również, żeby obejrzeć sobie poprzedni felieton Oli właśnie z Afryki na temat kobiet.
Super, dziękuję wam bardzo za rozmowę.
Dzięki.
Słyszeliście kiedyś o teqballu? Ja muszę przyznać, że nie wiem jeszcze za dużo, ale dzisiaj to się zmieni, bo śmigamy na trening z Adrianem Duszakiem, mistrzem świata w tej właśnie dyscyplinie. Gotowi na trening?
Mamy tutaj piękny puchar Mistrza Świata i złoty medal. Powiedz, czy to było takie największe spełnienie Twoich marzeń?
Zdecydowanie. Było to coś, o czym marzyłem od 2019 roku, ponieważ wtedy uwierzyłem, że mogę zostać mistrzem świata. Zajęło mi to kilka lat, aczkolwiek po takim czasie ten medal smakuje o wiele lepiej, tym bardziej, że dotychczas zdobywałem 5 medali, żaden nie był ozłocony, trzykrotnie był brązowy, dwukrotnie był srebrny. Tutaj trzeba było zrobić przysłowiową kropkę nad i.
Jak wspominasz ten moment? Jakie emocje Ci towarzyszyły, gdy zdobyłeś ten ostatni punkt?
Szczerze mówiąc, miałem kompletną pustkę, nie wiedziałem za bardzo, co się dzieje. Wiem, że położyłem się, nie wiem ile czasu leżałem na ziemi.
A drugi najważniejszy turniej to Igrzyska Europejskie?
Tak, zdecydowanie. Igrzyska były drugie pod względem prestiżu, jeśli chodzi o teqballowe turnieje. Tym bardziej, że miałem możliwość walczyć przed własną publicznością, która na każdym moim meczu była zapełniona. Także dziękuję serdecznie kibicom, polskim kibicom, jesteście najlepsi.
Powiedz tak w skrócie, na czym polega ten sport? Jakie są główne zasady gry?
W teqball gramy na specjalnie wyprofilowanym stole. Mecz odbywa się w dwóch setach, w każdym do 12 punktów. Podczas meczu teqball możemy używać takich części ciała jak ramiona, klatka piersiowa, głowa, nogi. Możemy również używać akrobatycznych rzeczy, jak na przykład przewrotki, czy też uderzenia z zejściem na rękę i uderzamy wtedy w powietrzu. W teqballu jest zabronione dotykanie stołu. Piłka praktycznie nie różni się niczym od tej, którą gramy w piłkę nożną. Jest jedynie około 50 gram lżejsza.
Teqball wywodzi się z Węgier. Założyło go dwóch przyjaciół, bodajże w roku 2014. No i potem tak stopniowo ewoluował, aż do momentu, w którym jesteśmy dzisiaj, kiedy jest obecny w ponad 150 krajach na świecie. No i szybko się rozwija. Robiliśmy jako pierwsi turnieje międzynarodowe, Mistrzostwa Polski, też plażowe turnieje. No i przyciągaliśmy tych zawodników do siebie. Też czasem zawiązały się kluby, profesjonalne sekcje. Postać samego Adriana, myślę, przyciąga młodych ludzi, którzy chcą być jak on, chcą się na nim wzorować.
Jakie trzeba mieć cechy, żeby zostać teqballistą?
Nieustępliwość, zawziętość, wiara w siebie.
A co robisz, kiedy tak po ludzku nie masz siły, a chcesz się zmotywować do treningu?
Szczerze mówiąc, miałem kryzys i to dość Dosyć niedawno, po Mistrzostwach Świata, z miesiąc czasu w ogóle nie trenowałem, dlatego, bo osiągnąłem swój główny cel, który chciałem osiągnąć, ale też zrozumiałem, że moje życie to jest sport, moje życie to jest teqball i nie potrafię żyć bez tego. Dlatego powróciłem z podwójną lub potrójną siłą i po prostu chcę obronić ten tytuł.
A masz ze sobą jakąś taką poważną kontuzję?
Tak, na kwalifikacjach do Mistrzostw Świata w październiku zerwałem mięsień dwugłowy przed dosłownie meczem finałowym. Na Mistrzostwa Świata również pojechałem z niedoleczoną kontuzją. Praktycznie na każdym meczu to było odczuwalne, ale to nie jest pierwszy raz, gdzie coś mi się dzieje na mistrzostwach. Byłem 6 razy i chyba 3 razy miałem coś uszkodzonego, także to też jest tak, że trochę mnie to motywuje i wydaje mi się, że daję jeszcze więcej siebie, jeżeli coś nie gra.
Kto jest dla ciebie takim autorytetem, idolem sportowym, życiowym?
Moim idolem z dzieciństwa był, jest pan, który wręczał mi ten puchar, czyli Ronaldinho. Można powiedzieć, że bardzo duża część football freestylerów zaczęła swoją historię poprzez filmiki Ronaldinho, jak bawił się z piłką.
A czego uczy cię ten sport?
Cierpliwości, cierpliwości, ponieważ tutaj tyle, ile włożymy w pracę, no to tyle, tyle osiągniemy. No i też nie zawsze, ponieważ sukces nie jest do końca zagwarantowany. Możemy dać siebie wszystko, możemy trenować lata, ale nikt nam nie zagwarantuje, że zdobędziemy te złoto. No i to jest piękne.
Jakie są twoje najważniejsze wartości życiowe?
Bóg, honor, ojczyzna.
Z Olą rozmawialiśmy o uczynkach miłosierdzia, bo już jutro Niedziela Miłosierdzia, a nasz gość, którego już znacie, zdradził nam poza kamerami, że to jej ulubione święto. I o tym teraz pogadamy, ale z nieco innej perspektywy. Z nami ponownie Agata. Cześć, witaj.
Cześć.
To dlaczego to twoje ulubione święto?
Bo Pan Jezus miłosierny zrobił rewolucję w moim życiu, to znaczy uratował mnie ze wszystkiego. I rzeczywiście w samym obrazie, który w tym święcie też jest tutaj ważny, do mnie przychodził od zawsze. Ja pamiętam, jak byłam dzieckiem i było mi trudno i nie miałam przyjaciół i działy się ciężkie rzeczy w moim życiu, że ja trochę uciekałam z tego, co trudne, do kościoła pod ten obraz. I mogłam tam wypłakać wszystko.
Mhm.
I Jezus miłosierny był tym, który zawsze wysłuchiwał wszystkiego, co się działo w moim życiu.
I tego, co było trudne ze względu na zewnętrzne okoliczności, i tego, co było trudne we mnie, już ze względu na moje grzechy. I jest tym, który nigdy mnie nie odrzucił, który zawsze spoglądał na mnie tym spojrzeniem z krzyża, który miał zawsze tę dłoń do błogosławieństwa i bardzo mnie poruszają jego nagie stopy, które idą w moją stronę, znaczy w stronę każdego z nas i które chcą być, towarzyszyć, wyprzedzać i które są podatne na zranienie.
I powiedziałaś bardzo ogólnie, że Pan Jezus uratował cię od wszystkiego.
Tak, od wszystkiego,
Ale to od wszystkiego złego, wszystkiego dobrego, od czego?
od dobrego nie trzeba ratować.
No ale od złego, co miałaś na myśli?
Od złego miałam na myśli moje wszystkie takie smutki, cierpienia, rany zadane w życiu, bo ja miałam bardzo skomplikowaną i trudną historię i on przychodził na to wszystko ze swoim pokojem i uzdrowieniem.
Mhm.
I ja też mam świętą Faustynę z bierzmowania, nie przez przypadek. I kontemplowanie tajemnicy miłosierdzia jest naprawdę najważniejsze w moim życiu. Ja cały rok czekam na tę niedzielę.
Agata, tydzień temu rozmawialiśmy o tym, jak dobrze przeżyć święta. Jutro mamy Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Czy to też jest taki szczególny czas, który możemy świętować? Bo mówisz o swoim doświadczeniu Boga, swojej relacji, ale są ludzie, którzy nie znają Go w ogóle takiego i powiedzą, ale ja nie czuję, że On działa, nie czuję, że On w ogóle jest w moim życiu, to jak mam się zachwycać Jego miłością, jak mam właśnie kontemplować na przykład?
Wiesz, ja też nie czułam, kiedy było mi trudno. I to, że biegłam właśnie do kościoła przed ten obraz, to była kwestia tego, że nie miałam do kogo pobiec. I byłam tam ze swoimi łzami i to była jedyna modlitwa. I on na nią odpowiadał, więc jak wołać, wołać, wołać. I Jezus Miłosierny to jest ten, który przychodzi do wieczernika i mówi: weźmijcie Ducha Świętego, a jeszcze wcześniej mówi: pokój wam.
Mhm.
Że doświadczenie Boga jest często doświadczeniem pokoju. Tego, że na nasze burze, na nasze różne zawirowania On przychodzi w tym lekkim powiewie, z tą cichością i wszystko zaczyna po kolei układać. A siostra Faustyna też w swoich objawieniach w dzienniczku pisze, że Bóg przyjdzie przez najmniejszą szczelinę, więc jeśli tylko tę najmniejszą szczelinkę mu zostawimy, to tam już będzie lawina.
Co ma zrobić młody człowiek, który naprawdę nigdy nie doświadczył Bożej miłości, Bożej obecności? Być może dzisiaj pierwszy raz zdobędzie się na jakiś krok. Co mógłby zrobić w ogóle?
Tu, gdzie jest, stanąć i zacząć krzyczeć do Boga. Czy to zrobi na głos rzeczywiście, czy zrobi to w swoim sercu, nie ma znaczenia. Ja pierwszy raz, kiedy to zrobiłam, miałam 12 lat.
I zaczęłam na serio krzyczeć, że albo mi się pokażesz, bo albo jesteś, albo cię nie ma i pokaż mi się. I że nie chodzi o to, że wystawiam cię na próbę, tylko moje życie jest tak trudne, ja już nie daję rady, ja już nie mam pomysłów, ja nie mam nic w sobie, co mogę zrobić więcej, lepiej, bardziej, więc albo ty coś robisz, albo ja już, wiecie, nie chcę takiego świata, tak.
I pokazał się? Jak się pokazał?
Pokazał się właśnie tym głosem pełnym pokoju, pełnym miłości, doświadczeniem takiego przejmującego ciepła i bliskości. I tu, żeby było jasne, tu nie chodzi o odczucia takie zewnętrzne, emocjonalne, chociaż one też były, ale przyszedł tak bardzo głęboko, tak duchowo i zresztą właśnie jako Jezus miłosierny i powtórzył to potem jeszcze po latach, kiedy miałam kolejny kryzys.
Mhm.
I ja wiem, że mi tego nikt nie zabierze, że to jest coś, czego się nie da odebrać.
Na koniec mam taką myśl, że nawet jeśli dzisiaj jesteśmy w takim momencie życia, w którym właśnie nie czujemy się może kochani, a może w ogóle godni tej miłości, czujemy się po prostu złymi ludźmi. To, że mimo wszystko możemy zawołać jutro w Niedzielę Miłosierdzia albo już dzisiaj.
Wołajmy na pewno. I Bóg jest też w nas. My jesteśmy Jego świątynią i to nie jest tak, że jesteśmy złymi ludźmi. Czasami z różnych powodów robimy złe rzeczy, ale grzech nie jest prawdą o nas. I ta niedziela też to przypomina, że grzech jest nieprawdą o nas, a Jezus wyzwala z tego grzechu.
Myślę, że z tą myślą Was zostawiamy, a Tobie bardzo dziękujemy za
Amen, amen.
Dzięki.
rozjaśnienie i podzielenie się swoim świadectwem.
Dzięki.
Dzięki.
W sumie, Kasia, nie pytałem cię nigdy o to, jaki ty sport najbardziej lubisz.
No jak to? Koszykówkę, ale latem uwielbiam rolki.
A dobra, sobie przypomniałem sobie, jak Kasia zrobiła mnie w kosza w Lizbonie. Pamiętasz?
No a ty pamiętasz, jak grałeś w Portugalii w nogę?
Piłkę nożną, no bo to z kolei mój ulubiony sport, ale chwila, ja jestem ciekawy też, jakie sporty wy lubicie, w co lubicie grać, czy lubicie biegać, pływać.
No.
Jesteśmy bardzo ciekawi, więc wrzućcie te informacje na nasze social media. Na pewno fajne rzeczy się okażą.
I co? I gramy nie tylko z okazji Dnia Sportu, tak?
No właśnie, pewnie, że tak.
Tylko w ogóle zachęcamy do aktywności i widzimy się za tydzień.
Pa, pa!
Pa!
Biegusiem, biegusiem za tydzień będziemy.
<laughs> Dobra, to chodź! <laughs>